To już druga zarwana nocka, kiedy pracuję nad kolejnym odcinkiem programu A słyszałeś, że podobno. Doceńcie to. Dajcie suba, lajka, komentarz, poślijcie to dalej. Udawajcie, że wam się podoba, cokolwiek. Chciałbym spać.
Dobry się z Państwem po raz szósty! Po raz szósty w programie A słyszałeś, że podobno. Czas pędzi nieubłaganie i zbliżamy się do tej chwili, kiedy braknie nam kartek w kalendarzu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Warunki podczas dzisiejszych nagrywek są tak niesprzyjające. Za moją firanką jest facet, który właśnie rozładowuje silos. Pytałem go, czy może to zrobić później, bo mam tutaj ważne nagrywki. No ale powiedział mi, że ja mu nie płacę, także mam się pałować. Dlatego przejdźmy szybko, ciszej tam i sprawniej do tematów, które dla was dzisiaj przygotowałem. Jak nie zabić kierowcy silosa podczas rozładunku? Żartuję. Abstynencja ciapatego. Powtórka z rozrywki w Dover. Figa z makiem od Mikołaja dla polskich truckerek. Mikołajki dwa tysiące dwudziesty drugi i mała wpadka. Majkel i Aga w trasie oraz ich lekcje języka obcego. Maciej Tkaczykowski od milionera do zera. Od Adara do Agrara. Na koniec facet, który mógłby zagrać rączkę w rodzinie Adamsów. Polskie truckerki zasugerowały się tym, że Mikołaj lubi niegrzeczne dziewczynki.
Kurwa mać!
Figa z makiem, dziewczyny, grzecznym trzeba być cały rok. Nie dalej jak miesiąc temu mówiłem o tym, że polskie truckerki postanowiły dawać w szyję.
Iwona Blecharczyk, Kate truckdriverka i Natalia. To jedne z wielu truckerek, które postanowiły na przekór prezesowi dać w szyję.
A teraz są wielce zdziwione, że Mikołaj nie przyszedł do nich z prezentami.
A jak tam w ogóle był u was dzisiaj Mikołaj, czy nie? Nie, nie był.
Dziewczyny, wszystko da się jeszcze naprawić. Chociaż jest mały haczyk w mojej propozycji. Mikołaj oczywiście może do was jeszcze dotrzeć, ale został nam tylko taki i zastanówcie się, czy takiego Mikołaja właśnie chcecie.
Dzisiaj lecimy sobie rozdawać prezenty, fanciki, wszystko, także autko przystrojone, zobaczcie. Szukajcie po całym Rzeszowie. <laughs> Ho, ho, ho!
Kurwa mać!
Lecimy dalej, chociaż tematu nie zmieniamy. W poprzednim odcinku opowiadałem wam o tym, jak Karolina ukradła ciężarówkę Coca-Coli, którą miał przyjechać święty Mikołaj. Jednak to nie jedyne kryminalne wydarzenia, które spotkały świętego Mikołaja. Kate truckdriverka i Adrian trucker paker postanowili go porwać.
Pod groźbą przemocy na ich polecenie rozdawał drobne upominki kierowcom na parkingach.
Do filmu ciasteczka! Wesołych świąt!
Drogie polskie truckerki, jeżeli macie mieć do kogokolwiek pretensje o to, że Mikołaj do was nie dotarł, to właśnie do Kate i Adriana.
Odblask najlepszości dla was i smacznego.
Ale coś to pomału się dzieje. Mikołajem podjeżdżamy i prezenty dajemy.
Jednak wszystkim wyszło to na dobre. Zabierzcie tego Mikołaja, wywieźcie go i nigdy nikomu nie oddawajcie. Zwiążcie, najlepiej wrzućcie do rzeki.
Ho, ho, ho!
Kurwa mać!
Maciej Tkaczykowski, czyli od milionera do zera.
To wam powiem, jak to się robi.
Jak wiemy, wszystko zaczęło się od tego, że Maciej na okrągło powtarzał, że transport się nie opłaca.
Firma Tkaczykowski za niedługo zostanie zamknięta.
A należy pamiętać o tym, że każde kłamstwo powtarzane tysiąc razy zamienia się w prawdę. Transport się nie opłaca, transport się nie opłaca, transport się nie opłaca, transport się nie opłaca, transport się nie opłaca. Zaczęło się niewinnie od sprzedaży swojego dobytku. Rzucony ochłap w postaci kilku procent udziałów miał dać mu godne życie. Ciepła posada spedytora miała zapewnić mu zajęcie. Życie szybko to zweryfikowało i z ciepłego stołeczka musiał wypaść w końcu na drogę.
Maciej sobie jedzie.
Bieda jest bezlitosna i dosięgnie każdego.
Kurwa, widzi pan ile kaczek. Idzie sobie kurwa parkiem, już to mi kaczki chleb rzucają, kurwa.
Każdego, kto nie zdaje sobie sprawy z tego, że może jej doświadczyć. W myśl zasady lecę lasem, lecę polem, nie pierdolę się z wiatolem.
Zabłądziłem.
Maciej znalazł kolejny sposób na genialne oszczędności. Nie będzie płacił za drogi publiczne, jeżeli nie będzie z nich korzystał.
Ale zaczęło sypać, kurde.
Mimo to nikt nie zdawał sobie z tego, że sprawa jest na tyle poważna, że Maciej po godzinach pracy jako kierowca musi sobie dorabiać, odśnieżając chodniki.
Sprawy.
Kurde. Nie macie pojęcia, jak tu jest ślisko.
Nie wiem, jak wy na to się zapatrujecie, ale ja zorganizowałbym zbiórkę dla Macieja. Dajcie mi znać w komentarzach, czy jest to dobry pomysł. Czy w tym roku szykuje się powtórka z Dover? Czy kierowcy dotrą na Wigilię do domu?
Protest trwa cały czas, bez zmian.
Czy chęć szybkiego zarobku przed świętami będzie silniejsza? Nie znam odpowiedzi na te pytania, ale mam pewien pomysł, jak spędzić święta z rodziną.
A w dupie mam PiS i Platformę! Skurwysyny nawet rodziny skłócili!
Jeśli chcesz spędzić święta z rodziną i przy okazji zarobić troszeczkę pieniążków, weź rodzinę do pracy na święta.
Pierwsze ograniczenie na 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 na.
Przez cały rok wszyscy powtarzają, że pieniądze nie są najważniejsze. Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy.
Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy.
Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy.
Jeżdżę dla pasji, nie dla pieniędzy. A kiedy przychodzi Wigilia i wizja zarobienia troszkę większych pieniędzy, to pozabijać się macie wszyscy o to, żeby tą robotę dostać. Kolego, ja zarabiam tysiąc siedemset osiemset pięćdziesiąt
Razy trzy i siedem i siedem
złotych miesięcznie. Pożno papierosa. Skoro wszyscy tak dobrze zarabiacie, odpuśćcie sobie tą pracę w święta. Dajcie zarobić tym, którzy mają gorzej.
Dzień dobry, uszanowanie, witam serdecznie.
Maciej zamiast odśnieżać chodniki mógłby pojechać do Anglii na święta. Maciej, jak ci się widzi wizja Wigilii w Dover? Pakuj rodzinę i jazda, zarobisz parę groszy.
Pierwsze ograniczenie na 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 na.
Aga i Majkel w trasie. Podróżują na całego, zwiedzają i czerpią z życia ile się da. Dogadać potrafią się z każdym, naprawdę. Spędziliśmy ze sobą dzień na Master Trucku. Był to bardzo udanie spędzony czas i udowodnili mi, że język transportu nie dzieli się na nacje. Doszło ostatnio do ciekawej sytuacji z ich udziałem, gdzie spotkali drugiego transportowego frika, który na widok pięknej Scanii ma gęsią skórkę, zresztą jak oni. Nie mogli się dogadać ani po włosku, ani po polsku, ani po angielsku.
Bellissimo.
I wydawałoby się, że język transportu jest na tyle uniwersalny, że mimo to dogadają się.
Kurwa, kurwa.
Jednak dotarłem do informacji, że dogadali się w języku francuskim.
Marcin Najman.
Marcin Najman.
Oczywiście nauka języka francuskiego jest bardzo droga.
dwadzieścia osiem i pół tysiąca złotych.
Jednak Majkel jest cwany i postanowił skorzystać z promocji. A ja, jeżeli coś jest solidne, to pragnę to zareklamować u siebie. Dlatego nauczyciel Michaela właśnie teraz przedstawi wam swoją ofertę.
Ce n'est pas sens le sujet de, de, de public discussion de provocateur.
Coup de main.
Temat, który rzucił na kolana całe środowisko transportowe. Ciapaty postanowił nie pić alkoholu.
Przeszkadza jej, bo, bo ja rozmawiam.
Skończył się imprezowy styl życia i nie ma dawania w szyję. Dziewczyny, polskie truckerki, uczcie się od tego pana.
Siemacie, co działacie, tu wasz ulubiony Ciapaty.
Ale czy w tym temacie wszystko jest takie proste? Czy
Białe jest białe, a czarne jest czarne.
nie do końca wszystko jest takie, jak nam się wydaje? Niestety inspirowany majorem z ulicy Szkolnej,
Może ktoś ci powie, bądź sobą, a nie kimś. Nie słuchaj tych głupot, którzy ci namawiają do nie wiadomo czego.
Piotr poszukał sobie innych urozmaiceń swojego życia codziennego. Czy to jest dobra droga? Czy to jest odpowiedni kierunek? Wydaje mi się, że nie. Drogi Piotrze, przyjacielu, mam nadzieję, że jeszcze zawrócisz z tej drogi i wszystkim nam powiesz.
The king is back!
Na koniec facet, który mógłby zagrać rączkę w rodzinie Addamsów. T-Rexa w Jurassic Park, ale on nie myśli o karierze aktorskiej. Jest kierowcą, a to, że nim jest, to dla niego spełnienie marzeń. Poznajcie Andrzeja, Rąsie. Troszkę sobie z nim porozmawiałem i wyszło nam to mniej więcej tak.
Nie pozwól nikomu pisać twojego życia. Nie daj sobie wmówić, kim masz być, jaka będzie twoja przyszłość.
Witam serdecznie, Andrzeju, w programie A słyszałeś, że podobno. Będziesz gościem pierwszej rozmowy, jaką będę przeprowadzał na potrzeby tego programu, a pierwszym, bo po prostu wcześniej nie było żadnej ciekawej osoby do takiej rozmowy. Bądźmy szczerzy. Na wstępie tylko zaznaczmy, że sam w prywatnych rozmowach, kiedy mieliśmy okazję podyskutować, powiedziałeś mi, że brzydzisz się tym takim współczuciem na siłę ze strony innych ludzi i chciałbym cię uspokoić, bo z mojej strony żadnego współczucia nie będzie. Po prostu polecimy z tematem jak należy. Mogę cię zapewnić, że będę zadawał ci tutaj <laughs> niezręczne pytania. Tak, to bardzo dobre słowo, jeśli chodzi o naszą rozmowę. To będą niezręczne pytania. Dlatego przejdźmy od razu do pierwszego pytania, jakie do ciebie mam. Andrzeju, powiedz mi, czy przy zakupie odzieży męskiej zdarza ci się, że ktoś zaoferuje ci jakiś niespodziewany rabat, na przykład przy zakupie garnituru, tak?
No wiadomo, tego materiału na, na rękawy w twoim wypadku jest troszkę mniej. Dlaczego miałbyś płacić pełną kwotę za, za taki garnitur?
Cześć wszystkim oraz Tobie. Mam na imię Andrzej i jestem kierowcą. Czemu to mówię? Bo nie każdy w to wierzy.
No, gdybyś nie był kierowcą, jestem pewien, że nie rozmawialibyśmy teraz i nie zaprosiłbym cię tutaj. No bądźmy szczerzy, to jest kanał, który dotyczy właśnie kierowców zawodowych.
Jeżeli chodzi o ten rabat, to no ja jakoś tak nie uważam, żebym potrzebował go dostać. Pracuję, można powiedzieć, że mnie stać, także, także nie uważam, żebym potrzebował jakiś rabat. Jeżeli chodzi o y, to, czy jestem bohaterem, nie, nie, też tak się nie uważam. Nie, lubię tą pracę, lubię podróże, podróże, lubię zwiedzanie nowych miejsc. No i lubię, lubię, kocham jazdę, uwielbiam to.
Odpowiedź bardzo zachowawcza. Czuję się, jakbyśmy rozgrywali partyjkę szachów, dlatego idę w tą grę i odpowiem ci, że powinieneś upomnieć się o rabat, choćby ze względu na to, że jesteś kierowcą ciężarówki, więc tak naprawdę prawdziwym bohaterem, e, który pozwala funkcjonować e, całemu społeczeństwu dzięki zachowaniu wszelkich dostaw żywności, czy też jakichkolwiek innych. Chyba nie myślałeś, że e, chcę cię posądzić o to, że chciałeś przyoszczędzić na materiale i, i stąd czerpać jakikolwiek rabat, Andrzeju. Tutaj śmiało mogę powiedzieć, że to była pewna podpucha z mojej strony. No ale nie dałeś się, jesteś czujny, okej. To lecimy dalej. Powiedz mi, czy nie myślałeś na przykład o jakiejś karierze e, aktorskiej? Myślę, że, że takich osób jak ty brakuje w świecie filmu i sprawnie mógłbyś się odnaleźć na przykład w rodzinie Addamsów. Tam też jest Rączka, który, który gra moim zdaniem jedną z ważniejszych ról w tym serialu. Co, co ty myślisz o podjęciu kariery aktorskiej?
Ha, dobre pytanie, czy chciałbym zostać aktorem. <laughs> Powiem ci, że nie myślałem o tym. Yy, ale <laughs> byłoby śmiesznie, no. Zawsze yy, albo właśnie mia- mówili do mnie człowiek rak, yy, skrzydlate ręce też. <laughs> No przeróżne, przeróżne ksywki były. Ale nie, nie myślałem o tym, żeby, żeby iść w aktorstwo jakoś tak. Chyba, nie wiem, czy się lubi oglądać na ekranie może.
Okej, rozumiem, czyli nie mamy co liczyć na twój debiut na dużym ekranie. Powiedziałbym, że szkoda, ale ja tam nie żałuję, słuchaj, ja lubię siebie oglądać na dużym ekranie. Ja sobie tej szansy nie będę zabierał. Odnośnie tego pseudonimu Skrzydlate Ręce, to była taka piosenka Eneju, jest taka piosenka Eneju, Eneja, e, właśnie Skrzydlate Ręce, ale jest też film Skrzydlate Świnie, to się bardziej do mnie odnosi.
Ale mam kolejne pytanie, bo ja lubię te rozmowy przeprowadzać tak od, od dupy strony, słuchaj, i, i przeważnie wszystko robię od dupy strony. Powiedz mi właśnie, jak wygląda twoje funkcjonowanie w trasie od dupy strony? Jak tam z podcieraniem na przykład, co?
O, odważne pytanie. Jak się podcieram w trasie? Hmm, jak bardzo cię tak ciekawi, no to yy, wiadomo, jak już tam yy, skorzystam z toalety, no to wychodzę na trawnik i siadam dupą na trawie i jeżdżę jak pies. <laughs> Rozumiesz, no nie?
No, słuchaj, skoro twoje podcieranie już jakby nie jest dla nas tajemnicą, ja mam jeszcze jedno takie pytanie. Trudno mi o to nie zapytać. Po prostu muszę. Uwaga, uwaga. A jak to jest u ciebie, no wiesz, z jazdą na ręcznym? Ale nie ciężarówką, tylko wiesz, jak tam sprawy seksualne, ten, czy na własną rękę, czy na czyjąś rękę. No dawaj, no podziel się, słuchaj.
Trochę pytanie na miejscu. Mam nadzieję, że y, nie wynika ono z tego, że masz coś do mnie w jakimś cieplejszym kontekście. <laughs> Yy, dopóki miałem yy, dziewczynę, tam kobietę, yy, to jakoś sobie radziłem, radziliśmy sobie wspólnie, ale odkąd jestem pięknym kawalerem, to muszę yy, wchodzić głębiej w tajniki masturbacji. No, jakoś to, to wiesz, hmm, jakoś to, to próbuję ogarnąć, że tak powiem i, i daję radę, także spokojnie, nie masz się co martwić. Radzę sobie w tych sprawach.
Słuchaj, no przystojny z ciebie facet, ale totalnie nie w moim typie, także no musisz mi wybaczyć, ale ja nie będę zgłębiał z tobą tajników masturbacji. Cieszę się, że sobie z tym radzisz i jakby na tym poprzestańmy. Ale czekaj, czekaj, bo mam jeszcze jedno pytanie. Ono się zrodziło teraz w mojej głowie. Powinienem zadać je na samym początku, ale już mówiłem, że ja zawsze od dupy strony zaczynam. Nie wiem, czy większa przyjemność, czy... Dobra, nie wnikajmy. Słuchaj, powiedz nam krótko, co stało się z twoimi rękami? Taki się urodziłeś, czy na przykład za dzieciaka miałeś jakiś genialny pomysł i kiedy mama mówiła, nie wkładaj rąk do miksera, to włożyłeś, potem wyciągnąłeś ich trochę mniej. Krótko powiedz nam, co się stało.
Cieszę się, że nie jestem w twoim typie. W sumie ty w moim też nie. No i nie należę do osób aż tak ciepłych. Hehe. Jeżeli chodzi o moją chorobę, no to nie, to nie jest wypadek, to, to jest od urodzenia niestety. Taka bardzo, ale to bardzo rzadka choroba w Polsce bodajże, jak ja się urodziłem, to było bodajże dziesięć przypadków. Także można powiedzieć, że jestem taką wersją limitowaną. <laughs> Yy, dużo osób pyta, czy to zrobiłem sobie na cyrkulatce. Nie wiem, kurwa, jak można sobie zrobić takie rzeczy na cyrkulatce, ale najwyraźniej chyba ktoś się już z takim przypadkiem spotkał, że można tak, kurwa, zwichrować ręce i dłonie.
Okej, okej. Ja ci tam nie wierzę w to, co przed chwilą powiedziałeś. Bardziej bym się skłaniał ku temu mikserowi, ewentualnie po pijaku jakąś tokarkę pewnie chciałeś zatrzymać, no bo przecież każdy robi jakieś głupoty pod wpływem alkoholu, ale nie mi to oceniać. A teraz tak całkiem poważnie, Andrzeju, fajnie, że zdecydowałeś się ze mną porozmawiać. Mam nadzieję, że nasza rozmowa odniesie taki skutek, jakiego oczekiwałeś, że pokazałeś wszystkim, że masz do siebie dystans i spoko sobie z tym żyjesz. Jesteś gościem, który spełnił swoje marzenia. Oczywiście o występie w moim programie, ale też zrobiłeś prawo jazdy i spełniasz się jako kierowca zawodowy. Życzę ci wszystkiego najlepszego, spełniaj dalej swoje marzenia. No i teraz masz swoje trzy słowa do moich odbiorców.
Moi drodzy, w trzech słowach na koniec chciałbym wam powiedzieć, żebyście się nie poddawali, mimo trudności, które los wam przyszykował. Mm, idźcie do przodu, nawet jak się kurwa przewrócicie, to stańcie i otrzepcie się z tego brudu, który tam powstał i do przodu. Pchnijcie się do przodu, do góry, do marzenia, po swoje pragnienia. Jak widać, można, nawet jak się jest spierdolonym do kwadratu. Także yy, pozdrawiam wszystkich.
Słuchajcie, zanim weźmiecie kije i ruszycie, żeby obijać mnie tymi kijami, posłuchajcie tych trzech słów, które nagrywam już z rąsi. <laughs> Zostajemy w klimacie. Nagrywam je z rąsi po wszystkich nagrywkach. Słuchajcie, Andrzej jest gościem, który ma naprawdę duży dystans do siebie. Na pewno większy niż zasięg ramion. I kiedy rozmawialiśmy prywatnie, powiedział: Krzychu, kurde, pokaż wszystkim, że ja mam dystans do siebie, że nie potrzebuję tego wymuszonego współczucia, że w ogóle nie potrzebuję współczucia, że jestem normalnym gościem. I właśnie to zrobiłem. Właśnie zrobiłem to ja i właśnie zrobił to Andrzej. No. Także koniec nagrywania z rąsi. A co tam słychać u sekretarki? Coście jej tam znowu nagadali. Posłuchajmy.
Automatyczna szparka sekretarka. Cześć, tu sexy sekretarka pana Kubasia. Po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
Szanowny panie redaktorze, chciałem doprecyzować pewne fakty i na przyszłość chciałbym, żeby pan również sprawdzał fakty, no bo owszem, zostałem zaskoczony przez zimę, ale wtedy różnica czasu między Polską a Kanadą była pięciogodzinna ze względu na zmianę czasu. No i ta właśnie jedna mała godzina e, spowodowała to, że się nie przygotowałem, no po prostu. Ale obiecuję poprawę na przyszłość.
Karawę czekoladę.
Siema Kubaś. Yy, dzwonię do ciebie w sprawie pieniędzy za ten wywiad. Nie mam ich jeszcze. I to mówiłem ja, Rąsia.
Dzień dobry wszystkim słuchaczom kanału pana Kubasia. Chciałem przekazać bardzo ważną informację z branży transportowej, mianowicie dla wszystkich, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości, raz na zawsze mówię: Scanio jest najlepszo. Dziękuję za uwagę.
Nieposionym, me! Nieposionym!
Dobra, Kubaś, to co, pokażesz tego cyca? Pokaż cyca.
Jesteś nienormalny. <laughs> Nie możesz ze mną trzymać. Ja pierdolę.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku, szóstym odcinku A słyszałeś, że podobno. Kolejny, jak mi się zachce. Do widzenia.